No i oczywiście na tym też e, będzie, e, tak, będzie i nie będzie, e, tracił Kościół, polski Kościół katolicki. E, Coraz mniej powołań w Kościele. E, Arcybiskup Jędraszewski twierdzi, że no nie ma powodów do dumy w niektórych diecezjach przy święceniach kapłańskich jeden tylko na przykład jest wyświęcany. To, to proszę Państwa, no, no to, no to Kościół powinien się zastanowić. To Kościół się powinien zastanowić. Czy dalej obstawiać Prawo i Sprawiedliwość, a proszę Państwa, a uwierzcie mi, a uwierzcie mi, Platformę też obstawiają tam, gdzie trzeba, jak jest to wszystko ładnie dogadane. No i takie odwołanie do zdrowego rozsądku, no ojców opatrznościowych narodu polskiego. Weźcie się tam zastanówcie. Czy naprawdę oczekując zmiany będziecie robić cały czas to samo, popełniać te same błędy? Czy, czy może przyjdzie wojna i wszystko wyrówna i znowu nastąpi nawrót wiary? Może o to chodzi, co? Przepraszam, nie wiem jak, jak przemówić do zdrowego rozsądku hierarchom kościelnym. Wiem, że jesteśmy słuchani. Proszę Państwa, nie dajcie się też uwieść takiej, takiej lekkiej demagogii, bo mam pytania, jak dotrzeć do elektoratu katolickiego. Mieliśmy ostatnio takie spotkanie w Ruchu Dobrobytu i Pokoju i właśnie jeden z naszych członków, wierzę, że w trosce, zadał takie pytanie i w ostatniej chwili znalazłem sposób, jak, jak odpowiedzieć na to pytanie. Poprosiłem naszych kolegów i koleżanki, żeby niech podniesie rękę ten, kto jest katolikiem. Proszę Państwa, no i większość podniosła rękę. No to, proszę Państwa, no Ruch Dobrobytu i Pokoju nie ma problemu, żeby docierać do katolików. No, wcale nie trzeba się bać, że, no, y, y, że nie będziemy mieli poparcia no, największej jakby grupy Polaków, czyli katolików, bo sami w większości nimi jesteśmy, że spokojnie, nie panikujmy. Wszystko jest na dobrej drodze. Dzień w dzień do Ruchu Dobrobytu i Pokoju zgłaszają się ludzie. Stanowimy coraz większą grupę ludzi. Naprawdę już poważne lobby. I proszę, nie lękajcie się po prostu, nie lękajcie się. My oddzielamy religię od polityki. Inni wykorzystują religię do ogłupiania i zdobywania popularności.